Moi drodzy, a teraz kawior Antonius. Najpierw zdegustujemy tobiko, czyli ikrę ryb latających. Najtańsza pozycja. Ikra z ryb latających, kawior jest tylko z jesiotra. I próbujemy, jak smakuje owa ikra. Bardzo strzela w zębach, jak takie cukierki musujące, takie odpustowe. Według mnie jest taki średnio przyjemny ten smak. Taki jak z takich tubek wyciskanych, takich past rybnych, najtańszych na kanapki do smarowania. Między taką makrelą a jakąś taką inną rybą. Średnia przyjemność, powiem tak, w skrócie. Następnie zdegustujemy ciut droższą ikrę z troci. I tu jest taka tekstura już trochę fajniejsza, ona taka bardziej kleista jest. Te kuleczki są naprawdę ładne, prezentują się fajnie, jako gdzieś tam wystrój jakiejś kanapeczki lub jakiegoś dania. Już to powinno zrobić robotę wizualną. A jak w smaku? Zaraz zobaczymy. Ta sama historia, co z tą wcześniejszą ikrą. Musujące kuleczki pękają, nie rozpuszczają się. Trzeba je przegryźć. W prawdziwym kawiorze nie może być tak, musi się rozpłynąć, ale w przeciwieństwie do tej ikry ryb latających, to przynajmniej ma taki już smak trochę pod kawior. To nie jest już taka tania tubka przemielonej ryby z jakimś, nie wiem, z tymi takimi paluszkami krabowymi, gdzie tam nie ma kraba, tylko to już smakuje mniej więcej w dobrym kierunku smak podąża. Może tak. No i na sam koniec sprawdzimy prawdziwy kawior Antonius, sześciogwiazdkowy Siberian. Najdroższy kawior w zestawieniu, prawdziwy kawior polskiego producenta, naszej dumy narodowej. Kawior za około 10 tysięcy za kilogram. No wygląda perłowo, wygląda oliwkowo. Tu są odcienie czerni, ale takiej wyblakłej, oliwkowe. Pięknie to wygląda. Oczywiście kawior był w opakowaniu termicznym, żeby go nie przegrzać. Dajemy go na rączkę i próbujemy, jak smakuje. Moi drodzy, to smakuje jak seks. To jest pyszne. To się rozpływa w ustach, zero chrupnięcia. Coś absolutnie wyjątkowego, coś, o czym w ogóle trudno powiedzieć. Nie smakuje to w ogóle rybą, nie ma żadnego rybiego posmaku, po prostu smakuje jak kawior. Muszę sobie wziąć jeszcze jedną łyżkę. Nie wytrzymam. To jest naprawdę palce lizać. To jest porno.